Witajcie kochani na zdrowym kanale ATVB. Dzisiaj moimi gośćmi i waszymi są dwie wspaniałe kobiety. Doktor Jola Nalewaj-Nowak, doktor nauk medycznych i psychodietetyk, dietoonkolog oraz Ilona Wężyk-Caba, dyplomowany naturopateuta, specjalista do spraw dietetyki.
Witam serdecznie.
Witam Cię, Jolu.
Witam serdecznie.
Witam Cię, Ilonko.
Witam serdecznie.
W tym odcinku będziemy rozmawiać. A o czym będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o koenzymie Q10. I zadam tylko jedno pytanie, bo koncepcja jest taka, że ja zadam tylko jedno pytanie, a głos oddaję wspaniałym paniom. Czyli pierwsze pytanie brzmi, co to jest koenzym Q10? Jolu, poproszę Cię o odpowiedź.
Wiele ludzi myli koenzym Q10 z witaminą i faktycznie nie wiedzą, gdzie go dopasować. Zwłaszcza, że też dużo suplementów i dużo się mówi o tym, że on jest potrzebny w naszym organizmie. Otóż, proszę Państwa, koenzym Q10 nie jest witaminą. Dlaczego? Dlatego, że ludzie witaminy muszą dodawać do swojego organizmu poprzez jedzenie, poprzez suplementację, czyli dostarczamy. My, jako ludzie, wytwarzamy koenzym Q10 w naszym organizmie. I on oczywiście wzrasta raz, jeżeli się rozwijamy, rośniemy, to on wzrasta. Niestety, proszę Państwa, to jest przykra wiadomość dla kobiet. Po 20 roku życia się zaczynamy starzeć i wtedy zaczyna go być coraz mniej. Najmniej mają już niestety osoby 50, 60, 70, co pokazuje, że koenzym Q10 bardzo ściśle związany jest ze starzeniem się organizmu. Ale co on robi? W naszych komórkach, w procesach metabolicznych powoduje odżywienie komórki i wytworzenie energii. I to jest, proszę Państwa, tak, wszystko w naszym organizmie potrzebuje energii. Tak, paliwa. Samochód do jechania potrzebuje paliwa. Nasz organizm również. I teraz, jeżeli w komórce tego paliwa brakuje, to ona zaczyna słabnieć, zaczyna być atakowana, zaczyna mieć taką niemoc na odpychanie tych wszystkich patogenów, wszystkich chorób, wszystkich właściwie rzeczy, które mogą doprowadzić do choroby.
I to jest pierwszy przykład, dlaczego musimy pilnować tego, żeby koenzym Q10 był na dobrym poziomie. Kolejne, przekształca witaminę E do formy najbardziej wchłanialnej, a witamina E jest również potrzebna do naszego organizmu, do przemian metabolicznych, do odżywienia naszego organizmu, do wyglądu skóry. I znowu mówimy do wyglądu skóry.
Właśnie chciałam powiedzieć, że tutaj dla kobiet chciałam się wtrącić, że dla kobiet bardzo ważne.
Włosów, paznokcie, tak. Obniża stres oksydacyjny na poziomie komórkowej, jakby walczy z wolnymi rodnikami, chroni przed utlenianiem się tłuszczy, tych co jemy i ma ogromne znaczenie, ale to, co mówiłam na początku, niestety ilość maleje. I ja wiem, że powiesz o diecie, która jest bardzo ważna.
Tak, jak zawsze.
Tak, ja już tak, ja tylko powiem, dieta ma ogromne, dlatego tu Ilonie damy...
<laughs> Tak, bo dokładnie, bo to, co Jolu powiedziałaś, że my go wytwarzamy sami.
Tak.
Tylko tu jest problem, czy my mamy go w wystarczającej ilości. I w zasadzie problem jest, bo to nie tylko o Q10, możemy to mówić o wszystkich innych aminokwasach, które niby powinien wytworzyć organizm, a nie do końca tak jest. I dlaczego tak się dzieje? Wspomniałaś, że od 20 roku się starzejemy, ja mam troszkę inną wiedzę, że od 23, ale to nieważne, to jest w ogóle ciekawe też, bo teoretycznie mamy 20 czy 23 lata.
I myślimy ciągle, myślimy, że ciągle...
My myślimy, że my jesteśmy młodzi, bo nie mamy zmarszczek, wszystko jest pięknie, się trzyma na swoim miejscu.
My z Iloną właśnie, gdyby ktoś pytał o nasz wiek, to...
Grawitacja też nie działa wtedy. Nie wiem, czy bo w pewnym wieku już zaczyna działać, bardzo przeszkadzać grawitacja.
<laughs> Tak.
I wtedy nie działa, a tu się okazuje, że my zaczynamy procesy starzenia. Ale ciekawostką jest to, że trochę tak zupełnie odbiegnę od tematu, ale miażdżyca rozpoczyna, jeżeli ktoś ma już powiedzmy jakiekolwiek zachwiania w organizmie, to ona się rozpoczyna mniej więcej od 20 któregoś roku życia.
Tak.
My 30 lat na nią pracujemy. To nie jest choroba...
Muszę powiedzieć do miażdżycy, bo Ilona zajmuje się tą częścią, moja działka jest onkologii. Wiecie, że 1 gram komórki nowotworowej może rosnąć 20 lat? Wytwarzać się? Czyli zanim my zachorujemy, zanim mamy diagnozę, to może 20 lat temu się to zaczęło. I jeszcze powiem Wam, bardzo fajna taka lekarka, przeczytałam takie fajne badanie w jej książce, że dorosły 70-letni człowiek co najmniej 8 razy w życiu zachorował na nowotwór.
Ja wiesz co, dokładnie do takich samych wniosków doszłam, nie czytając tego. Natomiast ja uważam, że bardzo dużo osób umiera w wieku, no, swoistym wieku i znaczna z nich ma nowotwory w sobie i nawet o tym nie wiedziała, że je ma.
Tak.
To nie znaczy, że ja absolutnie nie zachęcam do nierobienia badań. To żeby nie było takiej skrajności, żeby nie było nadinterpretacji.
Nie, tak, i żeby to bagatelizować, nie. <clears throat> Tak.
Natomiast Odbiegniemy od tematu, ale ja też zauważyłam, że niektóre osoby są tak stresogenne, że dowiadując się o nowotworze, który jest naprawdę jeszcze we wczesnej fazie, który jest malutki, robią taką panikę i tak ich, mówiąc wprost, zabija ten stres, że ten nowotwór zaczyna w tym momencie tak rosnąć, ponieważ to, co robi stres organizmu, ale to pewno mam nadzieję, że pan Artur nas zaprosi do następnych odcinków i będziemy sobie mówić o tym stresie, po prostu powoduje wzrost.
Tak. Dokładnie.
Ale wracając do tej Q10, bo o tym, do koenzymu Q10, bo tak, teoretycznie powinien on być, ale co się dzieje, że go nie ma, drodzy Państwo?
Konzum.
A otóż to, że znowuż winą jest, winą nie winą, no jest odżywianie. Tutaj jakby jest klucz wszystkiego.
Tak.
Oczywiście czynniki środowiskowe, bo ja też nie chcę bagatelizować sportu, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć te 20-30 minut ruchu dziennie.
Bo wszystko to, co już kiedyś mówiłyśmy, wszystko to jest ten styl życia i nie ma czegoś takiego, że przechodzimy na dietę. No bo jakby dietą, może powiemy w ogóle...
Dieta to nie jest odchudzanie. Przede wszystkim ludzie kojarzą z odchudzaniem dietę, a to zupełnie nie ta bajka.
Dokładnie tak. Ja muszę Państwu powiedzieć taką historię, jak jeszcze już przestałam pracować w szpitalu, pracowałam na onkologii ginekologicznej i po jakimś czasie zapytałam się tych moich lekarzy, jak zaczęłam się interesować tą dietetyką onkologiczną, a było to 15 czy 17 lat temu, bo ten czas tak leci. I oni zadali mi pytanie, mówi, a dlaczego ty chcesz odchudzać pacjentów onkologicznych? Jakby w ogóle nie rozumieli tego i kiedy 17 lat temu, jak powiedzieć pacjentowi onkologicznego, że ma przejść na dietę, to on myślał, że nie dosyć, że chudnie z powodu choroby, to jeszcze ma jakby zacząć się odchudzać.
Tak.
I to, co Ilona powiedziała, to jest bardzo ważne. Proszę Państwa, dieta to jest wszystko, co jemy. Jedni są na diecie McDonaldowej, też tak można powiedzieć, bo każdy rodzaj diety jest dietą.
Tak.
Inni są na diecie wegetariańskiej, na racjonalnej, z grupy krwi. Tych diet jest wiele, wiele rodzajów.
Ketogeny i tak dalej. Ale w zasadzie <clears throat> żadna z tych diet, taka ortodoksyjna, uważam, że nie jest zdrowa.
Dokładnie.
Dla mnie dieta to jest taka, co daje nam natura o danej porze roku i żyjmy zgodnie z naturą, a będziemy zdrowi.
Racjonalność.
Ale tutaj tak szybko jeszcze powiem, o co chodzi. Czyli tak, dlaczego nie wytwarzane są te aminokwasy w naszym organizmie, które organizm powinien wytworzyć? Przede wszystkim to jest to, że właśnie mamy pozaklejane jelita, mamy w nich złogi, mamy nadmiar pszenicy, glutenu. Już nie chcę, ale pszenica akurat ma najwięcej, ponieważ jest ona od 20, na przestrzeni 20-30 lat, ona została tak zmodyfikowana, drodzy Państwo, że glutenu w tej chwili mamy w tej samej pszenicy, nazwijmy w tej samej, ona już nie jest taka sama, ale mówię, że pszenica jako nazwa, ona jest 4 razy więcej.
Pszenica, to tak. Tak.
I teraz tak, nawet osoby, które pamiętają sprzed 30-40 lat, jak był pieczony chleb, to on miał określoną średnicę i do tej pory ma tą samą średnicę, tylko że on jest w tej chwili 4 razy lżejszy, bo to jest ten gluten.
Tak.
My kochamy gluten, bo wszystko jest puszyste, wszystko nam rośnie, ale taki sam gluten, drodzy Państwo, to sama nazwa mówi, to są dokładnie te gluty w jelicie.
Gluty w jelitach.
I teraz co z tego, że my zjemy bułeczkę, ten glut na tej ścianie jelita nam się przyklei i potem jak nawet coś zjemy zdrowego, nawet jakąś weźmiemy suplement, witaminę, to jak ona ma się wchłonąć przez ten gluten?
Tak. Tak.
No nie ma najmniejszej szansy. Już nie wspomnę o tym, że tam są procesy zapalne pod tym, tą śluzem, pod tym glutem tworzą się procesy zapalne. No bo jakbyśmy na skórę położyli glut i byśmy go mieli 20 lat, no to co pod tą skórą?
No tak. No bo proszę, no,
Co to będzie?
to może tak bardziej obrazowo, proszę Państwa, a nie myjcie przez rok podłogi, tylko Dywany, dywany, dywany nakładajcie. To zobaczymy, co będzie później z tą podłogą i jak to się dzieje.
No dokładnie.
I jeszcze dywan na dywan, bo to jest bardzo ważne, dlatego że trzeba zabrudzić sobie te jelita, a my niestety brudzimy. I to są...
I tutaj do czego zmierzam? Jeżeli przez to nam się nie wchłaniają substancje odżywcze, czyli podstawy, minerały, pierwiastki śladowe, witaminy, czyli komórka, no bo to idzie do komórek, nie ma podstawowego budulca.
Tak. Jest niedożywiona, dokładnie.
To jest tak, jakbyśmy chcieli budować dom bez zaprawy, z cegieł sam. No ileż to wytrzyma? Czyli jeżeli komórkę nie odżywimy, to a codziennie w nas powstają miliony komórek, no to te komórki już nie są do końca sprawne.
Tak.
A z komórek powstają tkanki, z tkanki organów i potem mamy całokształt jakby człowieka, czyli wszystkie już organy.
Mhm.
To nie jest tak, ja w ogóle jeszcze też tak wtrącę, wszystkie organy u nas niezbyt dobrze funkcjonują, ale wtrącę, bo bardzo często właśnie ja mam sporo osób właśnie, które chorują na nowotwór i one często mówią, proszę pani, bo ja mam tylko nowotwór na wątrobie, wszystkie organy są zdrowe. I ja to po prostu kocham. Ja rozumiem, że z punktu widzenia tomografu, PETA, nie ma tam medycyny tak, że nie ma tam żadnych tak, holistycznym, a tutaj holistyka mówi, no nie, drodzy Państwo, to, że się nowotwór umiejscowił w jednym miejscu, ale wszystkie organy już są w zaburzeniu.
<clears throat> Tak, medycyny akademickie, bo my mówimy właśnie to już w poprzednim odcinku.
Jedne mniej, drugie więcej, ale z medycyny chińskiej organ organowi podkrada energię, bo one się ratują.
Jesteśmy, tak.
Jeżeli jeden nie domaga, to on idzie tak jak trzustka, komu zabiera?
Dokładnie.
Wątrobie energię. I vice versa, jak mamy cukrzycę, to trzeba usprawnić i wątrobę, i trzustkę, nie tylko na trzustce się skupiamy.
Tak.
Także odchodzimy, ale tylko jeszcze powiem, trzeba sobie też zdać sprawę, że w każdej sekundzie, w każdej komórce jest ponad 63 tysiące reakcji biochemicznych. To jest ogrom, sobie zdajemy sprawę i to właśnie to jest to tworzenie też aminokwasów, to jest ta energia, co ty wspomniałaś, to, że podnosimy rękę, to, że otwieramy oko, to jest, my potrzebujemy paliwa, potrzebujemy non-stop energii i właśnie Q10 nam to zapewnia.
Tak. Dokładnie. Tak. A jeszcze pozwala przeciwstawić się chorobom, które już powstały, bo to jest ważne. I oczywiście tutaj znowu powiemy bardzo fajną rzecz. Tak jak wiemy, witaminy nie leczą, substancje pomocnicze, koenzymy nie leczą i to jest bardzo ważne, ale słuchajcie, jeżeli wyczyścimy samochód, jeżeli nalijemy paliwa do pełna, dobrego paliwa, jesteśmy kobiety, więc ja się...
Dobrego. Jeżeli rura wydechowa jest wyczyszczona, a nie zapchana.
A, tego to ja już, jeśli chodzi o samochody, nie wiem, ale Ilona tutaj jest bardziej specjalistką. I jeszcze dodamy tego oleju do silnika, prawda? No to...
Zależy którego, ale dobrze. <laughs>
Okej, dobrze. Ale chodzi o to, to dla panów jest taka przenośnia, to wtedy ten samochód dobrze pojedzie i jesteśmy bardziej bezpieczni.
W dwusuwach może? No.
Natomiast jeżeli zaśmiecamy, śmiecimy, wyrzucamy mnóstwo rzeczy, albo wrzucimy, nie daj Boże, piasku do paliwa, no tak, albo wody, tak?
Wody najlepiej.
Albo zamienimy paliwo
To może z tym to może z tym.
z tym paliwem już zakończymy, to naprawdę co się dzieje. I teraz, proszę Państwa, zaczynając o tych chorobach, jeszcze dokończając to, że witaminy nie leczą, ale odżywiamy, czyli wspieramy. My, proszę Państwa, ja tylko powiem, jeśli chodzi o system odpornościowy nasz, który jest bardzo ważny i koenzym Q10 bardzo bardzo mocno odgrywa rolę w tym układzie. Mamy mnóstwo żołnierzy, czyli limfocyty T, limfocyty B, limfocyty natural killers, makrofagi, czyli strażnicy tych komórek. Dodatkowo jeszcze temperatura, która jakby czyści nasz organizm. I jeżeli dobrze zagramy, dobrze odżywimy, a koenzym Q10 jest jednym z czynników, który daje energię, czyli daje tak zwany power tym żołnierzom, czyli daje im też broń, no to już Otto Warburg mówił, on już o koenzymie dużo mówił w latach 30., 50., że to jest klucz wyleczenia z wszystkich chorób. Czyli jakby reasumując, koenzym Q10 jest niezbędny do funkcjonowania naszego organizmu.
To tutaj jeszcze może powiemy naszym widzom, no bo tak, jeżeli się już mleko rozlało, czyli powiedzmy nie żyliśmy zdrowo, no bo nie wiem, Jola, jak u Ciebie, ale u mnie przyszła świadomość dopiero zdrowego stylu życia, kiedy spotkała mnie choroba.
Mhm. Tak, tak.
A już choroba dziecka, nieuleczalna, teoretycznie zdiagnozowana padaczka bardzo ciężka i nieuleczalna, która okazuje się, że wyszła 100% naturalnie.
Tak.
Okazało się, że jakby to mnie zmotywowało, to życie mnie zmusiło, żeby wejść na te tory i jakby poznać tą filozofię i za to oczywiście jestem mu niewdzięcznie, bardzo niewdzięcznie, bardzo wdzięcznie, przepraszam, jestem niezmiernie wdzięczna za tą całą sytuację.
Tak. Tak, to prawda. Wdzięczna. <laughs>
Ale do czego zmierzam, że jeżeli ktoś się przebudzi, tak jak ja się przebudziłam, nie wiem, czy u Ciebie podobnie było, no to i tak, pozaklejane miałam jelito, bo miałam problemy też nowotworowe. No i trzeba tu w końcu coś zrobić, tak? Przede wszystkim zaczynamy od diety. Ja tutaj o tej diecie, może tak, jeżeli ktoś z Państwa ma życzenie troszkę więcej się dowiedzieć, to zapraszam na mojego Facebooka, tam na mój fanpage Ilona Wężyk, Caba Medycyna Naturalna. Tam są w filmikach nagrane moje live'y, one są zachowane i tam jest właśnie dieta przy nowotworach. Ja mniej więcej zasadność i tak taka sama, ale powiem tylko w wielkim skrócie, że oczywiście, żeby oczyścić jelita, to dieta najlepiej przez pół roku nie jeść zbóż, jedynie co płatki owsiane, dlatego że jeżeli są te złogi, jest ten gluten, tam dużo tego jedliśmy, to trzeba to oczyścić.
Trzeba to wyczyścić.
Jemy zdrowe oleje, dużo warzyw, 5-6 porcji warzyw, ograniczamy cukier do niemalże zera.
Mm. Tak.
Owoce, jeżeli mamy wzdęcia, gazy, to absolutnie też owoców nie, przez jakiś czas, dopóki nie miną te wszystkie problemy. Ale należy się suplementować. I teraz tutaj jest ważne.
Tak.
Tutaj możemy też, jest taki ośrodek badawczy Mayo Clinic, który określał nam, powiedział na swoich stronach, znaczy po pierwsze określił dawkę, ale też powiedział, że jest to względnie bezpieczne, jeżeli zachowamy ilości, które zaleca producent i tu należy przeczytać na opakowaniu, co producent zaleca, miligram na dobę.
Tak. Dawkę. Tak. 90 do 200 miligramów, tak. Koenzymu Q10.
Faktycznie, koenzym Q10, ale jest jeszcze jedna, jak to zwykle są haczyki i my tu będziemy walczyć o to, żeby pokazywać te najlepsze suplementy, które niestety są drogie.
Mm.
Znaczy drogie, ja bym chciała powiedzieć, Inaczej, przeliczając to na zdrowie, to bym powiedziała, że nie są drogie, dlatego że ja wolę brać coś droższego, a krótki okres czasu i żeby zrobiło robotę, niż brać 2 lata coś, co nie zrobiło roboty albo zrobiło bardzo mało.
Może lepszą, tak, pracę. Tak. Zresztą wiesz, Ilona, powiedz mi taką sprawę, czy jeżeli kogoś stać, czy mamy patrzeć w kieszeń, bo to chyba może...
I tutaj... Ale właśnie zobacz, Jolu, jak to jest. Ja jednak uważam, że Polacy są wrażliwi na cenę. I jeżeli ktoś mi nie powie, że...
Mhm.
Ja nie wiem, czy na przykład nasi widzowie, bo umówmy się, dziś tutaj nas oglądają osoby, które są świadome.
Tak.
Tu nie zerka ktoś, kto jest przeciętnym, statystycznym Polakiem. Nie chcę tu w ogóle klasyfikować ludzi, bo to nie chodzi o to, ale...
Jasne.
Więc wydaje mi się, że <laughs> tutaj nasi widzowie raczej są osobami świadomymi, więc myślę, że po to tu jesteśmy, żeby im doradzić jak najlepiej potrafimy, żeby jak najwięcej wyciągnęli z tych naszych, powiedzmy, rozmów.
Czy ktoś jest z Poznania, czy z Krakowa? Ja jestem z Poznania. Mhm.
Ale tutaj zwrócę uwagę, drodzy Państwo, ponieważ akurat jeżeli chodzi o koenzym Q10, jest bardzo duża różnica w cenie i to nawet jest różnica 4-5-krotna. I w czym tkwi, że tak powiem, diabeł? Jak zwykle w szczegółach, ale do czego zmierzam? Tutaj mamy takie dwie postacie. Jedna to się nazywa ubiquinol, końcówka l, i ubiquinon. I to są dwie różne formy. Jedna jest zredukowana, druga nie.
Formy, tak.
I teraz do czego zmierzam? To, co najczęściej jest spotykane, niestety nie chcę tutaj mówić źle na apteki, no nie chodzi mi też o to, ale jednak najczęściej tam możemy spotkać
Mhm. Mhm.
tą formę, która jest utleniona. I co ona potrzebuje, żeby ona musi, jeżeli ją połkniemy, weźmiemy, tak, czyli ubiquinon, to ona w naszym organizmie, nasz organizm musi ją przerobić do formy aktywnej.
Mhm.
Niektórzy nawet piszą, że to jest to forma nieaktywna i że to bez sensu to brać. Ja bym aż taka bardzo ortodoksyjna nie była w tych, no bo jednak coś tam się dzieje. Ale teraz zobaczmy, im człowiek starszy, to co wspomniałaś na początku, tym on ma mniejsze zdolności do przetwarzania.
Tak.
Czyli tak, jeżeli ktoś jest chory, ma chorobę przewlekłą i weźmie sobie w wieku starszym tą, którą organizm jest ogromne prawdopodobieństwo, że nic nie przetworzy, czyli który przetworzy?
Że nie przetworzy. Tak.
Ten zdrowy, ale ten zdrowy po to nie sięgnie, bo jemu jest to niepotrzebne.
Tak.
No i znowuż mamy troszkę, mamy w sumie odpowiedź na pytanie, czyli zawsze, drodzy Państwo, szukajcie tej formy, która jest po połknięciu od razu aktywna, czyli ubiquinol, końcówka L.
Dokładnie. I koło się, tak. Dokładnie, tak. Ja tylko jeszcze powiem, w jakich chorobach jest on koniecznie potrzebny właśnie, żeby wspierał, bo tu mówimy o leczeniu, ale by wspierał.
No i co?
Proszę Państwa, miałam pacjentów, dzieci z alergią, tak? Czyli my to mówiliśmy, że po 20 roku życia go jest coraz mniej, ale okazuje się, że dzieci też mogą się urodzić, funkcjonować i że tak powiem, źle funkcjonować i chorować, tak? A alergia to jest jedna z częstszych chorób.
O, to 50% dzieci już w tej chwili ma.
Dokładnie. I okazuje się, że po 3 miesiącach do 70% zmniejszyły się objawy alergiczne na skórze u dzieci i to jest bardzo ważne, czyli jakby przykład na pacjentów, ale wszystkie choroby neurodegeneracyjne, Alzheimer, neurologiczne, choroby sercowe, cukrzyca, nowotwory, to są grupy jakby tych, tak, koenzym Q10 właściwie ci wszyscy powinni brać i nie, jakby ty mówiłaś nawet krótko, tylko po chorobie, <clears throat> czyli jeżeli wychodzimy z mojej dziedziny, wychodzimy z nowotworu, No to regeneracja jest 2 lata, proszę Państwa.
No właśnie chciałam powiedzieć, do którego to jest celowane, można powiedzieć. Zawsze 2 lata, ale to powiedziałam krótko dla osób, które są względnie zdrowe. Natomiast zawsze tak jest, tak dokładnie to samo, tak samo myślę, że ja dokładnie 2 lata zawsze wszystkim mówię, że 2 lata, żeby wyjść z choroby przewlekłej.
Dokładnie.
Choroby z przewlekłej. Pierwsze pół roku jest konkret, a potem już tylko jest przytrzymanie określonych rzeczy i to wtedy już naprawdę się mniej suplementuje zdecydowanie, natomiast początek jest taki u mnie konkretny.
Tak. Tak. Ja muszę powiedzieć, może w następnym odcinku przeczytam Państwu SMS-a od pacjenta, który 3 lata temu zachorował na nowotwór trzustki. Dzisiaj mi pisze, że wszystko jest w porządku, bo ja zawsze proszę pacjentów, moich pacjentów, bo jak jest źle, to przychodzą do mnie, a jak jest dobrze, no to już ich nie ma i ja nie wiem, co z nimi się dzieje. Proszę Państwa, nawet z nowotworu trzustki można wyjść. Ja oczywiście nikomu nie zagwarantuję, tak, bo to nie o to chodzi, zresztą nikt nie zagwarantuje.
Znaczy, dokładnie, nikt nie bierze gwarancji i
Ale jest duża szansa i chciałam powiedzieć, że jedną z tych rzeczy, o których tutaj mówiliśmy, czyli koenzym Q10, ma ogromne znaczenie dla poprawy jakości życia, zdrowia i polepszeniu, jakby szybszemu wyjściu ku zdrowemu.
a propos jeszcze właśnie nowotworu trzustki, bo to jest taki jeden z groźniejszych nowotworów. Dokładnie miałam takie 3 przypadki, gdzie ludzie pięknie powychodzili, tylko że to były osoby, które no, z przekonania poszły z 100% medycyny naturalnej. Absolutnie ja nigdy nie ingeruję w ich decyzje i bardzo różne do mnie przychodzi klient i określa się, jak chce iść i którą drogą ja bardzo większość zdecydowana idzie, że łączymy te dwie medycyny i to jest jakby super, ale są osoby, które mają doświadczenia bardzo przykre i idą 100% naturalnie i akurat te nowotwory trzustki, powiem Ci, Jolu, no ja mam takie podobne zdanie jak Ty, że kurczę, da się z tego wyjść naturalnie.
Tak. Bo jakby medycyna jest... Tak. Oczywiście, że tak.
No miałam takie przypadki. Ale to jest cudowne, ale nie wszystkim też się daje pomóc, od razu mówię, to jest
Tak, to jest ten, i my to już mówiliśmy w pierwszym odcinku, my z Iloną łączymy medycynę.
wspomagamy organizm.
To nie jest tak, że medycyna akademicka i naturopatia są osobnymi medycynami, to jest jedna medycyna.
Dokładnie. I jeszcze to muszę to powiedzieć, bo ważną rzecz.
Tak.
Jeszcze 5 lat temu był ogromny problem z tym, że klienci, którzy szli na chemię, najczęściej lekarze mówili, żeby nie brać żadnych suplementów. Ja zauważyłam na przestrzeni 5 lat, drodzy Państwo, że zaczyna to się zmieniać.
Zmienia się.
Już nawet ludzie do mnie przychodzą i ze szpitala dostają kartkę, co mogą jeść. Niektórzy mówią, że w ogóle to jest bzdura i to jestem trochę wtedy załamana i mi ręce, że tak powiem, opadają.
Tak.
Natomiast są już szpitale, gdzie dają i nawet te zalecenia, jak czytam, nie wiem, czy Ty, Jolu, zwróciłaś uwagę, naprawdę nie... Ja bym tam jeszcze coś, jak zwykle, to ja się czepiam i będę poprawiać, ale i nawet powiem, są już niektórzy lekarze, którzy pozwalają i ja mam osoby na paliatywnym leczeniu, teraz 3 prowadzę, I wycofuje się u nich nowotwór z kości, zostaje nam jeszcze wątroba i tam jeszcze mam kilka takich, nie będę tego omawiać, ale zaczyna się to dziać.
Ja też się czepiam. Tak.
I jeden profesor powiedział do jednej pani, że nie wiem, co pani robi, a niech pani robi to nadal.
Tak. To jest fajne.
Na razie kupujemy czas, bo paliatywny to jest kupowanie czasu.
Aha.
Tu to jest ciężki temat, ale powiem szczerze, jak zobaczyłam światełko w tunelu, bo ja powiedziałam, my kupujemy czas, ile nam się uda. Im więcej czasu kupimy, tym większe prawdopodobieństwo, że się uda.
Jasne.
I naprawdę dzieją się takie rzeczy, także nigdy się w życiu nie poddawajcie.
Dokładnie. I tym miłym akcentem, podsumowując jednak, że koenzym Q10 jest dla nas bardzo potrzebny, dla zdrowych i takich, którzy już tam troszeczkę chorują.
Kończymy.
Zapraszamy Państwa do kolejnych odcinków.
Odcinków?
Będziemy z Państwem omawiać różne jakby substancje, które są w naszym organizmie, bądź takie substancje, które występują w naturze, które warto stosować, jak je stosować, kiedy je stosować, kiedy nie stosować.
No właśnie. Dziękujemy serdecznie.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Do widzenia.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Słuchajcie, ja mam prośbę. Artur, ty weź na końcu takie urywki, weź to sklej na samym końcu, tak jak to w tych filmach jest.
Ona się malować.
Ale powiem wam, że w tych filmach najlepiej oglądam te końcówki, jak pokazują, co się nie udało, co się śmiali, to jest po prostu mega, ja to chcę.
Tak. Tak.